Tak, halo?
Wie pan co, ja dzwoniłem niedawno tam w sprawie tej Samsunga Galaxy.
No, słucham.
Wie pan co, bo tu żona widzę ma w tym Alior Banku, no nie? Bo mnie, mnie to zależy, kurde, żeby też pan jutro to wysłał tą paczkę tak z samego rana, chyba.
To jak ma żona konto w Aliorze, to jak puści mi ekspres z Aliora, tam pięć złotych kosztuje przelew błyskawiczny, nie?
Ja... No...
Że będę miał od razu na koncie.
No, no właśnie.
To ja po... No, no to ja mogę panu jutro o ósmej nawet to nadać, bo ja mam na dziewiątą trzydzieści tam do roboty, to, to później bym dopiero po południu to wysłał, nie?
No dobra.
No ale tak to jak będę miał kasę od razu, no to od rana panu wysyłam.
No wiadomo. No to dobra, to, to proszę S M S-a odda z tym, z numer, numerem konta.
Jasne, dobra, za, zaraz podeślę, nie? Już wracam do domu.
Dobra?
Dobra, no dzięki wielkie, pozdrawiam. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No bo miałem zamiar ci tam te pieniądze przesłać, kurwa. Za ten, a za ten telefon tam, co, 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 co tu rozmawiali, no.
Słucham? No, no, no.
Na ten, na ten adres, co, co podałeś, tak?
Słucham? Jeszcze raz.
Na, mówię na, na to konto i ten adres to podałeś, tak?
No tak, tak.
Ten Gralewski, kurwa, tak?
Tak, dokładnie.
A nie Tadeusz.
Słucham?
Nie Tadeusz.
Tadeusz?
No.
Jaki Tadeusz?
A może Denis Chełmoniak? Jak myślisz?
Słucham?
A ktoś ty, kurwa, powie, powiedz mi, kolego, jest rzeczy, rzeczywiście.
Ale o, o co panu teraz się bo ja pana nie rozumiem.
No jak to, o co chodzi? Słuchaj, kolego, kurwa, oglądaj się za siebie, bo już policja jest na twoim, wiesz, tropie, kurwa.
Aha.
Także, także wiesz, kurwa. No.